I got a plan to stop Jack, but it won't work without
Dobra. Teraz pewnie można to sacrifice zrobić.
You saved Roland. This planet's been waiting for a hero like you.
Nadal nie. Nie wiem.
Thank goodness Jack didn't send Wilhelm.
Zatrzymuję się przy tym.
Jeszcze? O. Jaka szkoda.
Najwyraźniej. No trudno.
Ciekawe, jak to działa w ogóle.
Myślisz, że wiesz o tym, że dostaje się z tego przedmioty?
Nie, nie wiem.
A, zgadujesz. No okej. Dobra. To co? Fast travel do sanktuarium.
No, nie wiem. Co od Rolanda dostałeś?
Nic.
Nie wiesz.
No nie wydaje mi się, żebym coś dostał.
Zawsze jest coś.
Nie, przeglądam rzeczy, które...
A, Meet Roland in Sanctuary, więc może wtedy dostaniemy.
No, pewnie tak.
No.
Do sanktuarium. No, przerwałeś.
Bo ty przerwałeś.
Miałeś ładny widok na ekran ładowania.
A, i ty użyłeś tej niewidzialności i to ci pomogło.
Siły dowodzi się czynami, a nie słowami.
Podczas duela.
Tak. Przed zwycięstwem pytanie jest rzeczą śmieszną nawet mówić o sile.
Przestań czytać Lenina.
No co, ekrany ładowania są dobrym momentem, aby...
Ale są za krótkie.
Ekrany ładowania.
Dobra, nowy plan. Chodź.
Ja idę sprzedać swoje rzeczy, zanim pójdę.
A, to nieważne.
A co, o co chodzi? Co?
Nic.
To jest? Idę. Jezu, no, mów co.
To późno, to późno.
Co?
Chciałem ci przekazać gotówkę, żeby zobaczyć, czy to procentowo ciągnie.
Okej. Nie wiem za bardzo, o co ci się rozchodzi, ale...
Żeby wtedy było mniejsza ilość tego. Żebym mniej zapłacił. Ale drogie to nie jest, więc było ok. Dobra, ja sobie posprzedaję teraz trochę coś.
Ja idę sobie upgrade'y kupić u tego dziwacznego kupca. Zaraz dołączę. Mamy 33 T aż. No to do snajperki i ekwipunku, i jeszcze raz ekwipunku.
Ech.
Jakby coś, to znajdziesz mnie tam, gdzie zwykle, czyli w kasynie.
Ja jeszcze nigdy cię tam nie znalazłem.
How the hell did those bandits snag you anyway?
No dobrze, ale tam przeważnie jestem.
Stay on league. Not me.
Mam korodującą broń, jak coś.
Wow, you are a dumbass.
Właśnie zdobyłem z tego.
Yeah, yeah.
Ale słabo jest.
<laughs> Total dumbass.
O, mam ten, dla syrenki.
Got something? I was joking, dude. I'm happy to see you.
Odblokowanie stroju Vladofa.
Oh.
So I kinda inspired a cult? And not the fun ask you for autographs kind. I need you to infiltrate the Children of Firehawk and find out if they're planning anything shady.
Dobra, mamy dużo questów do zrobienia. Aha, jeszcze kult do zrobienia, hura.
I'd do it myself, but I'm kinda worried they'd freak out.
Out if they saw their god in person.
Czyli quest, którego nie zrobiliśmy dawno i jest teraz na level 8.
Go talk to the cult Incinerator Cave.
Aha, okej.
Ale nie no, będziemy robić wszystko.
Poważnie?
Tak.
Okej, to następna misja z wątku głównego za 17 odcinków.
No.
O Boże. Okej.
Mniej więcej. Lubię tę nową broń. <laughs>
Have you seen my brother? If you could stand still for a moment, a group of mutant test subjects escaped the Hyperion Preserve. As amusing as it might be to see them attempt to reintegrate into society, they must be put down. You will need a way to lure them out. Head to Moxie's and acquire some bait I have ordered.
No, jesteś już przy Moxie, no proszę.
Dobrze, mogę z nią zagadać. A. Nie, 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 nie ten.
Swoją
Pizza.
Good. The escapees, for whatever reason, find pizza irresistible. You will lure them out with this pizza, then murder them.
Tak, żółwie ninja.
Swoją drogą, patrz, tutaj masz słoik dla niej.
No i co w związku z tym?
Z napiwkami. Jeżeli jej dasz jakieś tam 15 tysięcy napiwku, dostaniesz od niej broń.
No. To ja wolę tutaj. <laughs> A jak, to jest jakaś ustalona broń, czy ten?
Jedna z dwóch.
Nie, to...
Mad Moxie Bad Touch i Mad Moxie Good Touch.
Co byś wolał?
Nie wiem. Na konsolach Good Touch daje coś takiego, że no.
No.
Że twój ten kontroler wibruje przez cały czas.
O mój Boże.
Tak działa ten Good Touch.
Ty! No pieniądze możesz brać, bo to wspólne.
Wspólne?
No, zdobywane...
Okej. <laughs>
Pieniądze możesz brać, bo to wspólne. Której części tego zdania nie rozumiałeś?
I tak nawet nie jest lepsze od tego, co mam. Dzięki.
No co?
Masz, to jest to, co dostałem.
Dzięki. A teraz z dala od moich gier hazardowych.
No to trzymaj się jednej, ja będę się trzymał drugiej i tyle, okej?
No ale to za dużo czasu. No dobra, to ja się trzymam.
No ja się trzymam tej z lewej, no.
Nie, bo jak będzie bomba, to... Jak ja mam uciec wtedy? No właśnie.
Przypomina mi się Binding of Isaac.
Tak.
Tylko że tam była mucha <laughs> zamiast bomby. To jest pistolet, który ma takie obrażenia?
No to dużo.
Już od razu w rękę.
No tam.
Uważaj, boom time. No, to ja tak całe...
Zobaczmy te questy.
Ja całe pieniądze wypalę, ty jeszcze pobiegaj po mieście, szukaj questów czy coś.
No.
Ja potem...
Idę. A właśnie, właśnie. Ty byś chciał pistolet pewnie, prawda?
No, czemu nie?
Trochę niższa celność, trochę niższy fire rate. Ale zmiana obrażeń.
Czy w tych maszynach można wygrać te trzy znaki Borderlands?
Nie wiem.
A, coś tego. Może więcej iridium, możesz sobie ulepszyć ten.
Wow, ale ty teraz brzmisz.
To.
Swoją drogą, jeżeli chcesz używać, to zobacz sobie to. Jeżeli nie chcesz używać, tam. Jeżeli nie chcesz używać, to oddaj. Bo ja się jeszcze waham.
Mam wyrzutnię rakiet i mogę ci ją wymienić za tego Jacobsa, bo chętnie go wezmę.
Ja nie potrzebuję tych wyrzutni. Chcesz, to bierz po prostu, no.
No, już się... No dobra, wezmę i zamiast pompki będę tymczasowo używał. Zobaczymy, jak pisze.
Ach, ten Skype.
Co, brzmi jak robot?
No, przez chwilę tak.
No bo ja jestem robotem. Realizm.
I nie tylko.
Jestem ninja robotem.
No tak.
Pełny ekwipunek. Muszę się przyjrzeć tej snajperce lepiej.
Holy crap! Somebody actually paid for that.
O! Snajperka, która zadaje 202 punkty obrażeń.
Don't even think about bringing that one back.
<laughs> Swoją drogą mamy ten bank, staż. <laughs> I nawet z niego nie korzystamy.
No po co? Co on daje?
No właśnie.
Czekaj, 155. Muszę przyrównać sobie snajperki. Daj mi chwilę. Więc tak, ta ma wyższe obrażenia, celność, fire rate, większa szansa na... No ta jest lepsza.
Idę sobie pozmieniać skórki.
Okej. Dobra.
Wolisz coś, co zadaje obrażenia tarczą? Czy coś, co ma ogień serią, kiedy jest przycelowane optycznie?
Co ja wolę?
Nie, co byś osobiście wolał? Tak?
A, dobra. Burst when zoomed oraz co?
Burst when Zoom albo no, prąd. Electrocution.
No, lubię Electrocution.
No właśnie ja to wziąłem. <laughs> Też tak sądzę. Swoją drogą mam tę drugą snajpę mogę ci dać. O, sprzedaję w ogóle twoją, tą na 8. poziom, nie?
Nie, oddawaj ją.
A, oddawać ją.
No.
Okej.
Wtedy wróci do tego, do przenoszenia między poziomami i pójdzie na jedną z moich postaci.
Rozumiem. I mam...
Bo jak na ósmy poziom, to jest super imba przepak.
Tak, no na 8. poziom to prawda. Więc tak, drop, rzuciłem. I rzucam też drugą snajpę, którą być może ci się spodoba, ponieważ ona ma wysokie obrażenia. Nie wiem, no zależy. Jak nie, to jest twoja. Ja po prostu sprzedaj. Ten rewolwer naprawdę ładnie wygląda.
Dobra, ja ją chyba wezmę, bo...
Ona jest spoko. Ona może być spoko w zależności od tego, jaki masz odrzut postacią, nie?
Robot, robot. <laughs> To tutaj chyba było.
Now.
To sobie zostawię na później.
Boom time.
To sobie zostawię na później. No. A tamto na drugą postać.
Boom time.
Co tam?
Boom time. Mam eksplodujące ten.
Aha.
O, dostałem właśnie badass rank od zdobywania przedmiotów. Z kasyno.
Ale. To było to? Nie, to nie było to. To też nie było to. No, ja mam dwa.
Dobra. No kombinuj, ja zaraz dołączę. Pieniądze ci zarabiam na boku, jak widzisz zresztą. Bo ja wydaję, nie? Ale ty zyskujesz na tym.
Okej. No, ja nic takiego, wiesz, nie widzę tam.
Nie dostajesz tych dolarów, które...
Czasem, wiesz, czasem może za daleko jestem.
A. Dobra, ja już powoli, powoli kończę. Jeszcze tylko 8 razy zakręcę ten.
Ja jestem somewhat ready.
Jeszcze tylko 6 razy.
Co 6 razy, tylko tyle cię stać?
Tak. I potem posprzedaję te rzeczy i kupię sobie życie, bo no trochę mi życia brak.
Tam darmowe dwie fiolki znalazłem.
Okay. Karabiny maszynowe w tej grze są jakieś takie słabe. Co nie? Nie ma takiego, który naprawdę wpada w oko.
No.
Ich
No, podobnie SMG.
Could be worse.
szybkostrzelność jest za niska w tej grze.
Mhm.
Żeby były faktycznymi karabinami. Są te spinigany, nie? To tam... O. Jeszcze troszkę Eridium, jeśli chcesz sobie coś kupić, to proszę. Okej, i koniec. To było ostatnie kręcenie.
Ja nie dostałem chyba Eridium.
Nie?
Dostałem, okej, dobra, dostałem.
Nie chcę mnie wypuścić.
Aż cokolwiek wygram, choćby była bomba.
<laughs> Okej, to długo nie zajmie. To się łatwo wygrywa coś.
No i wygrałem.
Coś jest wygrać bardzo łatwo. Ciężko jest wygrać coś, co ma znaczenie.
I tell you, Figure, the Resistance was desperate for someone like you.
Co ma jakąś wartość.
Roland's a real sweetheart, but everybody knows this city's just a skag leap away from getting torn apart by Hyperion or the Reapers.
Dobra. Ile masz ekwipunku teraz miejsca?
We all thought we were safe in New Haven a few years back, but it didn't turn out so
Trochę, nie wiem, nie liczyłem.
No dobra.
well.
No, znaczy tam jest napisane przecież, nie?
Tak? 18.
Ja mam 24 sobie to właśnie kupiłem ulepszenie.
To jest max chyba, nie?
Co?
To jest chyba już max, nie?
Nie, max jest na pewno wyższy.
They say money can't buy you love, but it's a damn good replacement.
Nie wiem, jaki jest max, ale ja mam więcej.
Though Mordecai might disagree.
Ja mam ile?
Poor guy.
24 w tym momencie?
I offered him a rack hide's worth of guns and cash for winning the top spot in my outfit, but he never wanted any of it.
Tak, ja mam 24.
If I had a nickel for every time he asked me to run away with him, well, <laughs> I wouldn't need a tip jar, that's for sure.
Dobra, ja jestem gotów teraz. Ciągle nic nie wygrałeś?
Nie no, wygrałem. Teraz tylko pójdę to sprzedać.
Jasne. Dobra. Oprowadź ludzi po mieście. Niech sobie zobaczą, jak to wygląda.
Tak, tak.
Niech poczują te zatęchłe klimaty, pustynny piach i w ogóle.
I w ogóle.
I w ogóle.
I w ogóle. Dobra.
Ciekawostka, można kupić nawet amunicję, którą ma się na full. Nie, nie bardzo ogarniam jak, dlaczego.
Dobra, idziemy robić questy.
I need a drink.
No ale idziemy. Ja czekam. W sensie...
No okej, dobrze.
No.
<laughs>
Jezu. Jestem za oknem. Patrz. Cześć. Gdzie my idziemy? Co robimy?
A, nie wiem.
Tak.
To, co wymaga najniższego poziomu, więc szybko przejdziemy przez to. Bierzemy pistolety, które strzelają szybko, wszystko na jeden strzał i tyle.
Mhm. Dobra, zobaczymy. Ja mam, wiesz, Jacobsa tego pistoleta, więc... A nie, to w drugą stronę.
Już biegniesz w złą stronę. Dobra, to ja idę pogadać z tym typem. Czy coś. O, jest.
Okej.
On płonie! A nie, on nie płonie, on trzyma rzeczy, które płoną.
I am Incinerator Clayton. I witnessed you enter the lair of the Firehawk and return unharmed. If you truly wish to serve our mother, you must pass a test. Use a fire weapon to send my brothers to the eternal flame.
<laughs> Teraz nawet przedmiotów się nie chce mi podnosić.
Then collect their ashes and return them to me.
Huh. Burning people alive is mildly shady, but these cultists sound like they want it, which is weird.
Ojej, ale ja niecelny jestem.
Mam wyrzutnię rakiet, która podpala.
Ashes, I guess.
I ma... O, Lutgun!
These guys are resistant to fire, but Clayton
Co ma?
Lutgun.
wants you to burn them to death. Could be tricky. You might want to whittle them down with a non-elemental gun, then switch to a fire weapon to finish them off.
Lutgun. No, sobą rzeczy.
Okej.
Dobra, to był jeden, którego podpaliłem. Powinny z niego zostać prochy.
You gotta burn the incinerators to death to get their ashes. Make sure you've got a fire weapon.
Nawet nie wiem, co to.
No patrz.
Ale już musiałeś wziąć.
No wiesz, ja poznałem, co będzie niebieskie. Pum, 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 pum. No to jest niebieskie na ósmy.
Aha, trzeba spalić ludzi, tak?
Tak, trzeba ich spalić. Ja nie mam podpalającej broni.
<laughs> Ja też już nie mam. A, mam, przepraszam, mam.
Poza wyrzutnią rakiet nie mam żadnej. Ja właśnie wykorzystałem jedno podpalenie i niestety nie zadziałało. Ten Ludgun nie wliczył się w pulę najwyraźniej. Dobra, to jest to na tobie, bo ja nie mam nic podpalającego. Ja sobie uzupełniam amunicję. Więc co mam robić?
No nie, ale Nomad Pyro nie reaguje na to.
No musisz go rozmiękczyć.
Nie, on w ogóle nie reaguje na to. Resist.
No dobrze, no to Nomada Pyro trzeba zdejmować inaczej. To ja mogę.
Dobra, jest Nomad Pyro.
Remember, since those guys resist fire, you should beat the tar out of them with a non-fire weapon. Then remember, since those guys resist fire, you should beat the tar out of them with a
No, wytłumaczyła, jak to robić.
Mhm.
non-fire weapon, then switch to a fire weapon for the last few shots.
Już masz 3, nieźle.
Tak. Też tak uważam.
<laughs> Jest skrzynia, więc co mi tam, zajrzę do niej. Jest mod dla komando z szybkością przeładowania.
Those guys resist fire, you should beat the tar out of them with a non-fire weapon, then switch to a fire weapon for the last few shots.
Dobra, mam już mało tarczy.
Jest tak. Jest tutaj mod, który szybkość przeładowania i rozmiar magazynka ci zwiększa. Pierwsza, szybkość przeładowania o 16% i rozmiar magazyna o 14%.
O, ja mam granaty podpalające, zapomniałem.
Ja nie wiem, jak ja mam granaty.
Po prostu zabiję Raging Goliath.
That is enough, my young torch. I can feel the Firehawk smiling upon us. Return the ashes to me.
No to wracamy, no. Nie ma co się z nimi męczyć za bardzo. Nie na tym poziomie.
Wziąłeś ten mod?
Nie, zostało w tej skrzynce. Jeśli chcesz go wziąć, to jest twój. Nie chciałem go podnosić, bo potem właśnie są problemy z podawaniem i takie tam.
Dobrze. W jakiej skrzynce tak swoją drogą? Tej na dachu?
Tak, na kontenerze na dachu.
Kiedy ty się tam dostałeś, no?
No kiedy ty biegałeś wokół? To ja nie miałem nic do roboty, no. Ja nie mogę do nich, wiesz. Co, mam marnować amunicję?
Ech jo. To jest...
Tam do kilku sobie postrzelałem. <laughs> Generalnie dużo nie robiłem.
Dobra. Gdzie to? A tu jesteś.
Brawo. <laughs> Płoniesz.
No, świetnie, nie? To pewnie jest słaby przedmiot na sprzedaż.
Children now know an ecstasy I can only dream of.
Tak, żeby inaczej.
Thank you, Torch. Return to me for further trials.
Sounds like you're in.